Witamy kolegów hodowców. W dniu dzisiejszym znajdujemy się na punkcie wkładań w oddziale Raba Wyżna. Jest to właśnie tutaj koszowanie gołębi na ósmy lot konkursowy, a zarazem szósty ze wspólnego gołębnika Giewont, gołębi rocznych. Tutaj właśnie kolega koszuje samczyki nasze ze wspólnego gołębnika. One już po prostu w program, w system zostały u nas w gołębniku wprowadzone. Teraz tutaj tylko są rozkładane po koszach. Tak jak widać, nie ma tutaj wyjątków, że dla nich jakiś specjalny kosz. Wszystkie idą po prostu razem z gołębiami oddziałowymi do koszu. Samiczki już zostały zakoszowane. Tutaj sobie siedzą. Ciężko będzie pewnie teraz poznać te nasze z Giewontu. Tak mają, jak widać, jeszcze przed odlotem dostają wodę tutaj w klatkach, zanim zostaną zakoszowane do samochodu. No i później już ten lot będzie w miejscowości Myślibórz, około 520 km do naszego gołębnika. Także życzymy wszystkim powodzenia, zapraszamy na lot finałowy. Dobry lot.